Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, rekolekcje co prawda dobiegają końca. Dzisiaj ostatni dzień naszych rozważań, ale one w nas będą trwały. Trwały będą w nas wspomnienia z tych rozważań, ale także bardzo w to głęboko wierzę i o to się modlę, będą trwały w owocach, w tym, że inaczej będziemy przyjmować Pana Boga całym sobą, wszystkimi naszymi zmysłami, inaczej będziemy światu Boga przekazywać dalej. Po tym, jak zostaliśmy dotknięci przez miłość Bożą, po tym, jak rozsmakowaliśmy się w pięknie słowa, w mowie, w dobrym słowie, które się przekazuje drugiemu człowiekowi, po tym, jak też nauczyliśmy się patrzeć z miłością, tak jak Jezus, dzisiaj przychodzi czas na słuch. Słuch jest bardzo ważnym zmysłem. Bardzo boimy się utraty słuchu. Ja pamiętam, jak mój kolega, ksiądz, kiedyś przyszedł zaniepokojony do mnie i mówi: słuchaj, nie słyszę nic już na jedno ucho i na drugie też coraz mniej słyszę. Okazało się, że miał obustronne zapalenie uszu, ale mówi, że tak bardzo się przestraszył, że straci słuch, że nie będzie mógł słyszeć ludzi, że nie będzie mógł słyszeć otaczającego go świata, że bardzo się tym zestresował, bał się tego. I faktycznie, gdybyśmy teraz przestali słyszeć, to ten świat dla nas stałby się bardzo przykry. Nie słyszelibyśmy siebie nawzajem, nie usłyszelibyśmy głosu ukochanej osoby. Popatrzcie, moi drodzy, tak mocno w naszej głowie kodują się słowa, które usłyszymy, głos drugiej osoby, że nawet jak ta osoba już odchodzi z tego świata, to my ten głos dalej słyszymy w naszej głowie. Taką funkcję zapamiętywania ma ten nasz słuch, który przesyła wszystkie te ważne wiadomości do naszej głowy, do naszego mózgu. Potrzebujemy słuchania. Zresztą dzisiejsza Ewangelia też pokazuje nam Jezusa, który wsłuchuje się w lud. Ci ludzie szli za Nim, żeby Go słuchać. To prawda. Ci ludzie, te tłumy szły za Nim, żeby też doświadczyć uzdrowienia, żeby doświadczyć cudów, bo wiedzieli, że Jezus czyni cuda. Usłyszeli o tym. To było przekazywane słowem. Ale Jezus też zobaczył, że ci ludzie są głodni. Usłyszał ich pragnienia i przyszedł z pomocą. Dokonał się cud rozmnożenia jedzenia.
Chleb i ryby starczyły dla wszystkich. Jezus wsłuchuje się w nas. Popatrzcie, moi drodzy, bo wiele razy przytaczałem w czasie tych rekolekcji różne cuda Jezusa. Jezus wsłuchiwał się w potrzeby ludzi. Pytał się, czego pragniesz, czego chcesz i uważnie słuchał, jakie jest pragnienie serca tego człowieka. I również przychodzi Jezus w nasze życie, żeby nas słuchać. On jest bardzo uwrażliwiony na nas. Dlaczego? Dlatego, że Mu na nas zależy. Dlatego, że chce się o nas zatroszczyć. Dlatego, że chce nas przeprowadzić przez ciemne doliny naszego życia, o czym słyszeliśmy w dzisiejszym psalmie dwudziestym trzecim. Dlatego nas słucha Jezus. I tak jak mówiliśmy o słowie, które wypowiadamy, to żeby dialog mógł nastąpić, to nie tylko wystarczy mówić, trzeba jeszcze słuchać. Dialog jest wtedy, kiedy dwie osoby słuchają się nawzajem i nawzajem do siebie mówią, przekazując sobie ważne informacje, ważne wiadomości. A jak wygląda nasze słuchanie Boga? Jak wygląda nasze wsłuchiwanie się w Jego głos? To jest najpiękniejszy głos świata. Głos, który niesie przesłanie miłości, nadziei, troski. Jak już sobie o tym wspominaliśmy w poprzednich dniach. Dlaczego? Bo Bóg nas bardzo kocha. I chce nam przekazać bardzo ważne słowa, ale od nas zależy, czy będziemy Go słuchali. Bo niejednokrotnie faktycznie jest tak, że człowiek przychodzi na mszę świętą, wychodzi z niej i w zasadzie się zastanawia, hmm, o czym była ta dzisiejsza Ewangelia? No przecież byłem w kościele, wydawało mi się, że słuchałem, a jednak nie pamiętam, bo nieuważnie słuchamy niejednokrotnie. Bardzo ważne jest to, żeby wytężyć słuch na to, co Pan Bóg do nas mówi. W poprzedniej parafii poznałem kobietę, matkę dwóch synów, którzy byli ministrantami, której mąż zginął w katastrofie smoleńskiej. Rano w sobotę dziesiątego kwietnia jeszcze mieli plany na wieczór, że pójdą na jakieś tam uroczystości. Wszystko się zmieniło w przeciągu kilku godzin. I kiedy spotkałem się z tą kobietą w parafii, zaczęliśmy rozmawiać. Powiedziała mi tak: proszę księdza, kiedy dowiedziałem się, że mój mąż zginął w katastrofie, życie odwróciło się do góry nogami. Ale zaczęłam wyciągać z tego wszystkiego wnioski. Jak dotąd tak, chodziłam do kościoła wraz z dziećmi, z mężem, ale to myślałam o praniu, to myślałam o gotowaniu, to myślałam, jakie obowiązki jeszcze trzeba zrobić, więc szczerze mówiąc nie wsłuchiwałam się w to, co Pan Bóg mówi.
Ta sytuacja zmieniła całkowicie moje spojrzenie na Pana Boga. Zaczęłam się w Niego wsłuchiwać. Uważnie teraz słucham na każdej mszy świętej, co Bóg ma mi do powiedzenia i mało tego. Z każdej mszy świętej wychodzę umocniona tym słowem, które usłyszałam. I faktycznie warto się świadomie wsłuchać w głos Pana Boga. Warto uważnie słuchać każdego Jego słowa, bo to jest słowo, które nie potępia. To jest słowo, które przebacza. To jest słowo prawdy. Tam nie ma ani trochę fałszu. To jest słowo, które pomaga nam przepracować nasze życie i nam się nawrócić. Ale trzeba mieć świadomość, że jak zaczynamy słuchać Pana Boga, to ta, za tym słuchaniem powinno iść nasze posłuszeństwo. Posłuszeństwo po słuchaniu. Nasze zachowanie powinno się zmienić. To posłuszeństwo polega na wypełnianiu woli Pana Boga. Widzimy chociażby Maryję, która słyszy głos Boży w postaci anioła. Ona zgadza się na wolę Bożą i ją wypełnia. To słowo, które usłyszała, wciela w życie. Zobaczmy na świętego Józefa. Wsłuchuje się w głos Pana Boga. I nie wchodzi w dyskusję. On wie, że to trzeba zrealizować. Człowiek konkretu. Bardzo niewiele mówił, przynajmniej Ewangelia nam nie przekazuje o jego mowie, ale przekazuje nam o tym, że słuchał. Że wstał i robił to, co Bóg mu powiedział. Na tym polega posłuszeństwo słowu, które się usłyszy. I tak, może zmienić się nasze życie. Może nieraz odwrócić się nawet tak po ludzku do góry nogami. Ale jeśli się jest posłusznym usłyszanemu słowu od Boga, to człowiek odzyskuje wolność. Jest na drodze do świętości. Nie zapomnę historii pewnej zaprzyjaźnionej siostry zakonnej. W młodości, zanim została siostrą zakonną, miała już narzeczonego. Planowali ślub. Wszystko szło ku małżeństwu. Ale też była mocno rozmiłowana w Panu Bogu. I podczas jednej z adoracji, kiedy dręczyły ją różne takie niepokoje, wątpliwości, zaczęła się po prostu wsłuchiwać w to, co Pan Bóg do niej mówił podczas modlitwy. Wpatrzona w Jego spojrzenie pełne miłości, zaczęła Go słuchać.
Wyszła z adoracji, spotkała się z narzeczonym, powiedziała: jesteś dla mnie ważny, kocham cię, ale, ale jest ktoś ważniejszy, jest to Pan Bóg. I dzisiaj usłyszałam, że mam Jemu służyć. Rozstali się naprawdę w przyjaźni. Ta siostra jest szczęśliwą siostrą zakonną, realizującą się w swoim powołaniu, które Bóg jej daje. Ale mówi, całkowicie jej życie się odmieniło, kiedy zaczęła słuchać i być posłuszną Słowu Pana Boga. Tak działa nasz słuch. Jeśli go wyostrzymy, jeśli go użyjemy do tego, żeby słuchać, nie może być tak, że słowo przelatuje przez nas bezowocnie. Trzeba się zatrzymać przy tym słowie. Zobaczmy, Jezus, jak spotykał ludzi, to się przy nich zatrzymywał i ich słuchał. Żeby usłyszeć drugą osobę, trzeba się zatrzymać. To nie może być w biegu, bo niejednokrotnie z tego biegu i z tego mówienia w biegu do siebie nawzajem, z tego nieusłyszenia wszystkiego powstają różne nieporozumienia, czy to w małżeństwie, czy w rodzinie, czy w innych relacjach, które budujemy. I później są wyrzuty, no ale przecież ci mówiłam, mówi żona do męża. A mąż się buntuje i mówi, no jak, ale przecież chyba jak to mi mówiłaś, to ja byłem czymś innym zajęty, a jestem facetem, nie potrafię słuchać i robić czegoś innego. I faktycznie z tego braku zatrzymania się i wsłuchania w drugą osobę rodzą się różne konflikty. Dlatego warto się zatrzymać i warto posłuchać. Zresztą chyba każdy z nas doświadczył czegoś takiego, że rozmawiał z drugą osobą, a ta druga osoba zajmowała się czymś innym, telefonem, gdzieś wzrok uciekał. Czujemy się wtedy niekomfortowo. Mamy wrażenie, że jesteśmy niesłuchani. I skoro my w takich sytuacjach czujemy się niekomfortowo, to warto również i innym takiego dyskomfortu oszczędzić i po prostu wpatrzeć się w drugą osobę, zacząć jej słuchać z uwagą. To pomaga w budowaniu właściwych relacji i z Bogiem, i z drugim człowiekiem. Pewnego dnia podczas wizyty duszpasterskiej przy naszym wrocławskim rynku, bo tam jest nasza parafia garnizonowa, spotkałem małżeństwo, które jest ze sobą siedemdziesiąt lat. siedemdziesiąt lat razem. I kiedy pani Kazimiera wyszła e, zrobić herbatę, pytam pana Antoniego, panie Antonie, jaki jest sposób, ja, jaka jest recepta na siedemdziesiąt lat bycia razem?
Wie ksiądz co? My po prostu siebie słuchamy nawzajem. Od samego początku. Ja staram się z szacunkiem słuchać mojej żony, ona mnie. I przynajmniej wiemy, co się u nas, w nas i między nami dzieje. I dzięki temu oszczędziliśmy sobie wiele nieporozumień. To jest faktycznie recepta na szczęśliwe życie, wsłuchiwanie się w Boga i w drugiego człowieka. Niech zatem Bóg dodaje nam takiej siły, otwartości naszych uszu do wsłuchiwania się w Jego głos, ale również i niech dodaje nam siły do tego, abyśmy z cierpliwością, bo do tego trzeba nieraz mieć cierpliwości wiele, byli w stanie słuchać siebie nawzajem. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten piękny czas rekolekcji. Tak jak powiedziałem na samym początku, w niedzielę czas rekolekcji nie jest tylko dla wiernych słuchających, ale również i dla kapłana, który głosi. Bo to nie ja głoszę tak naprawdę, tylko staję się narzędziem Ducha Świętego. I to był bardzo wartościowy dla mnie osobiście czas. Dziękuję Bogu, że mogłem namacalnie dotknąć tej wspólnoty wiary, którą tu tworzycie w Katedrze Wrocławskiej. Dziękuję Bogu, że mogłem stać się Jego ustami i mówić do Was. Dziękuję Bogu, że mogłem spojrzeć z miłością na Was i również doświadczyć tego Waszego spojrzenia miłości, dobroci. Ale również dziękuję Bogu, że wraz z Wami mogłem się wsłuchać w Jego głos. Nie zapominam o ludziach, których spotykam w moim życiu. Modlę się za wszystkich, więc też obiecuję Wam, moi drodzy, taką duchową obecność i pamięć o Was, modlitwę waszej intencji. Jesteście piękną wspólnotą wiary. Troszczcie się o wiarę w waszych sercach, w waszych rodzinach. Bardzo dziękuję duszpasterzom na czele z księdzem proboszczem za zaproszenie także stworzenie takiej wspólnoty. Ja się tu naprawdę poczułem dobrze przez te dni. Z wami tutaj w kościele, czy też na plebanii podczas spotkań przy posiłkach przy stole. Jeszcze raz bardzo Bogu dziękuję za każdą i każdego z was. Zabieram was w sercu z modlitwą i taką modlitwę również was proszę. Poprzez takie duchowe wspieranie siebie nawzajem dodajemy sobie sił w wędrówce do nieba, abyśmy razem tam dotarli. Amen.